Cześć! Witamy, moi drodzy, w Baby Food Challenge, czyli filmie, który ostatni raz na moim kanale pojawił się jakieś ponad sześć lat temu, w którym dziabaliśmy sobie gerberki. Kto by przypuszczał, że za kilka lat ja zostanę ojcem, Ksenia...
Tak.
Będziemy losować właśnie z takiej czapki, właściwie to jest czapa mojej córki. No i co, gerberki, chyba nie muszę mówić, jak to działa, czyli musimy wziąć jedną dużą łychę. Jak ja oglądałem ostatni film, to tylko maczaliśmy gdzieś tam tę łyżkę. I to było w sumie słabe, czas zrobić to lepiej w odświeżonej wersji, w nowej kuchni. E, także co, co, kamień, papier i, i losujemy, nie? Raz, dwa, trzy. Popatrz, no przecież ja nigdy nie wygram z nią w kamień, papier. O co?
Siła umysłu to jest.
Ona ma oku okulary cofające się w przyszłość, żeby sprawdzić, co ja dam, więc ściągnij okulary i zagrajmy jeszcze raz.
Nożyczki.
Raz, dwa, trzy. No i widzisz? Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy.
Dziękuję.
Bo założyłaś okulary, to się nie dzieje. Gramy o mianowanie się najlepszym influencerem w Polsce za pomocą tego miecza przeznaczenia piankowego. Czyli jeżeli wygrasz, mianuję cię najlepszym influencerem, a jeśli ty wygrasz, to ja wygram.
A zrobimy to w strojach.
<laughs> W jakich? Nie mam strojów rycerskich. Dobra, zaczynamy. Numer pierwszy, a właściwie może i inny, to numer trzy. I numer trzy to jest przysmak na dobranoc, kaszka mleczna z biszkoptami i jabłkami.
Tutaj jest.
Mmm, jak wspaniale. Tak jak mówiłem, bierzemy całe łyżki, bez dodatku cukru. Naprawdę, nie jestem w stanie tego zjeść. Dobra. Mmm.
Jak ci smakuje?
Mmm. Jak kurz. Smakuje jak kurz. Gdzie tu są jabłka, pytam. Ale nie, w sumie zjadliwe. Ale smakuje jak kurz. Lubię kurz, nie wiem. Telefon z biurka. Ta dzisiejsza młodzież, nie rozumiem, naprawdę. Kolejny numer, który wylosowaliśmy. dziewięć albo sześć.
Zobaczmy. E...
To masz, proszę bardzo.
<laughs>
Co tu mamy? Jabłka z burakiem bez dodatku owoców i warzyw.
Dawaj to. Ja to mogę na raz, ale to pachnie tylko burakiem.
No dobre, ekologiczne, warzywne.
No, jest, jest.
Trzeba od czasu do czasu. Cała łycha.
Cały burak.
Cała łycha. Uważaj na switer. Mm, mm, mm.
Smaczne jest.
Smaczne, gerberki są w porządku.
Mhm.
Wiecie, nie jemy też całych gerberków, bo naprawdę nie znaleźlibyśmy na to miejsca. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ty, tym bardziej, że nagrywamy to od razu po one bite.
No, ale, ale owocowe są naprawdę bardzo dobre, ale te ziemniaczane, nie wiem, co to jest.
Freestyle. No, na razie zaczęliśmy od deserowych.
Są, są kartonowe, tak powiem.
Dobra, dawaj, losujemy. Karton, nie? Taki kurz, powiedziałbym. Dobra. Kolejny numer, numer dziesięć. To jest numer dziesięć.
O,
Pasta Bambini Rigatoni Napoli. Ulubione danie kiedyś, bo to jest pasta do jedenastego, po jedenastym miesiącu. Tosia to bardzo lubiła.
to daję teraz.
Ale sykło. No to na pewno jej zostawimy. Ale to jest naprawdę dobre. Tylko że na ciepło, na zimno. Ulala. Musisz sobie powiedzieć, że to jest najpyszniejsze danie, jakie jesz. Żeby nie być gołosłownym.
Mhm.
Naprawdę dobre. Chcesz spróbować?
Nie, nie, wierzę. Nie.
Proszę, skosztuj.
Dziękuję.
Kolejny numer.
Trzynaście.
O, pierwsza marchewka. Pierwsza marchewka, zobaczcie, jak świeże jesienne danie.
Wspaniale.
Co ja gadam, wiosenne. Pierwsza marchewka na wiosnę sykła.
Jest marchewka.
Dawaj dużą łychę.
Mm. Mm. Aż rozwodniona taka.
Kolejny numer.
Szóstka.
Sześć, to jest to?
Pierwsza dynia.
O nie, o nie. First pumpkin, dawaj guys. No ale coś strzeliła.
Wiesz?
No to już tak powiem ci.
Jak byliście na wsi i wchodziliście na pole, to to jest ten zapach.
Tak zmielona jeszcze.
Zapach pola.
Zapach pola, bez kitu, nie? Taki pszeniczny bardziej zapach. Dobra.
How's your pumpkin? What do you think?
Fucking. Oj, ta jest zła. Wiesz jak smakuje?
A też miałeś rozwodnioną taką?
Smakuje mokrą trawą ogólnie. Kto lubi mokrą trawę? Pierwsza dynia. E, good luck, bawcie się. Ja nie. dwanaście, o tak. Ziemniaki z buraczkami, jabłkiem i delikatną wołowiną. Uuu, żuj, żuj.
Ja nie powącham dla własnego komfortu psychicznego.
Daj powąchać. Powiem ci, czy fajnie.
Przepraszam, ale ja widzę w tym jakieś grudy.
To jest po siódmym miesiącu, Ksenia, nie dramatyzuj, już możesz. Ładuj tu.
Boże!
Jest cała łycha. Dziabaj. Ziemniaki z buraczkami, jabłkiem i delikatną wołowiną. Dawaj, dasz radę, nic się nie przejmuj. Musi być pysne. Powiedz sobie, no ziemniaki z wołowiną jesz, wiesz o co chodzi.
Nie mów do mnie teraz.
Rozmasz to po dziąsłach, żeby miało smak, a nie, że ty połykasz od razu.
Mhm, mhm.
Co, jak smakowało?
Boże! To ma takie grudy ziemniaków.
No to ziemniaczki, elegancko gotowane.
Smakuje jak karton, śmierdzi mięsem, pachnie mięsem, ale to je obrzydliwe.
Czyli w sumie wzięłaś chyba najgorsze, zobaczymy co dalej.
Ja idę umyć łyżkę.
Dobra, to ona myje łychę, a ja se sam losuję, bo co zrobisz, wiesz o co chodzi.
Ue, Boże, między zębów to teraz wyciągnąć. Jak będę miała dziecko, to będę mu gotować.
Dobra, sam.
Nigdy w życiu takich rzeczy.
No takich nie może i dobrze. Numer pięć. Warzywa z indykiem.
No i smacznego. Jedz indyka.
Lubię indyk, lubię warzywa, nie lubię gerberków.
Wygląda jak kostka rosołowa. Znaczy nie kostka, tylko taki bulion w żelu.
Chciałbym, żeby smakowała jak kostka rosołowa. Indyk z warzywami. Mm. Czuć jakąś kalarepę, ale to jest całkiem, całkiem niesmaczne. Po piątym miesiącu. Też już mogłem, ale czy chciałem? Wszystko smakuje mokrą trawą, więc nie wiem, co dodają do środka. Dobra, losuj, dawaj, ja dałem radę.
Ja, ja nawet, bo wiesz, dzieci nie, nie używają przypraw żadnych, ani takich tych, ale...
Ale wiesz o co chodzi, dziecku posolisz i ma takie, ale dobre, coś innego, nie?
No.
A takie jak zwykłe podajesz, to trochę...
Ale mówię, no kartonowy smak. Dwa. Błagam.
Zupa pomidorowa, delikatny krem.
Dobra.
Jest pyszna. G- gwarantuję wam, to jest zaraz drugie danie, zaraz po rigatoni, co jadła Tośka. Jej ulubione, jak była maluchem. Cała łycha normalnie, bo ci chochle dam. To jest zupa, więc powinno się zjeść więcej. Zupki dwie łyżki. E, no co to jest?
Zupa jest rzadka, jak mam ją utrzymać na tym?
No to dwie dawaj. No to ja ci przytrzymam.
Nie, jedna była zasada.
Da. Dawaj.
Koniec.
Ładuj. No dobra, dawaj, bo ci kapnie.
Nie prowokuj.
Dobra jest, naprawdę jest pycha. Jest super ta zupa.
Przyznaj, że nigdy jej nie jadłeś.
Jadłem nieraz, po Tośce dokończałem. Był taki okres, gdzie my jedli tylko gerberki, nawet ja.
Znaczy, jest pomidorowa. Tyle mogę powiedzieć. Czuć, że są w niej pomidory, ale...
No, ale... Ale czy to pomidor?
Ale smaku żadnego.
Czy jagoda, czy pomidor?
Jakbym trochę magii wlała, może, może by przeszło jakoś.
Dobra, numer siedem. Jarzynki z gotowaną rybką. Uhu!
O, <laughs> o kur...
Przesada.
Jarzynki z gotowaną rybką i na zimno.
E, one pachną jak tuńczyk z puszki.
Nie, bardziej jak taki szprot.
Szprot?
O kur...
Ale łyżkę, łyżkę pełną. O, fajnie.
No pewnie.
Mm, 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 mm.
Trzeba łapać smaki. Przepyszne.
Tak?
Mm.
To nie chcę.
Tak się bałem.
Nie chcesz wody?
Nie, a skosztuj se tego.
Nie.
Gwarantuję, że będzie ci smakować. Bo ona nie je ryb ogólnie, nie? Ale to jest przetworzone dla dzieci po piątym miesiącu, to, to nie.
Z ościami je zmielili, czuję.
Wiesz, że coś mi weszło w zęba?
Bo dziecku nie może wejść w zęba po prostu, dlatego się tym nie przejmują, no to...
A dzieci nie mają zęby, więc mielą z ościami, bo dzieciom nie może wchodzić w zęby.
No. Dobra, ja bym chciała jedynkę.
Nie, raczej nie.
Wygląda jak owoce.
Dawaj. Ustawka. To była ustawka. Ewidentnie, a co to jest jedynka? To jest, moi drodzy, pierwsze jabłko. Trafiła pierwszą marchewkę, to pierwsze jabłko. Po połączeniu wyszłoby jabłchewka albo marbułko.
Ja powinnam obstawiać mecze.
Tak?
Tak. Ja bym sobie powiedziała, ja chcę, żeby on strzelił, on strzela i ja...
Paris Saint-Germain versus Lecce. Dawaj, pierwsze jabłko.
Z każdym idzie coraz trudniej. Ja to w ogóle zjem.
A dawaj tego! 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 Trinken! Dobre? Mmm, pychota! Pierwsze jabłko, nie drugie, nie trzecie. I każdy słoik jest pierwszym jabłkiem dziecka. Trochę przesadzone. Wiesz, o co chodzi. Mamo, które to już jabłko? Pierwsze, znowu pierwsze, kurwa.
A w słoiku to nie jest jedno jabłko.
Mhm, dobre, bo jest...
Powinno być pierwsze jabłka.
Jabłka, no właśnie.
Tak, ale bardzo dobre. Tak, owoce.
Mm, przepyszne. Dobra, dawaj ten mus. Ja chciałem te gorsze, żeby się jadła, a tu widzisz, co się dzieje.
Dobra, następnym razem losuję czternaście albo nie gram.
Jechanka. Cztery. Kasza bulgur z warzywami mango i kurczakiem. To daje mango do kaszy bulgur. Pachnie kiszonym ogórkiem.
Śmierdzi. Tam jest kasza taka w całości. Smacznego, naprawdę. I widziałam nawet zioła jakieś. Jak,
Mm.
jak ta kasza.
Mm, to nie. Dobra, dawaj, bo teraz zostały fajne.
Mój brzuch się buntuje przed tym wszystkim.
Dawaj.
Naprawdę, on ma już dość.
Jak będziesz miała marchewkę z ryżem, to...
Ja muszę zjeść normalne jedzenie albo umrę.
Co to jest? Marchewka z ryżem.
Marchewka z ryżem. Wspaniale. No pachnie jak marchewka. Bardzo ładnie wygląda.
Poka. Już się zgadza, zostały dwa numerki, bo nie mieliśmy ósemki. Poka, daj powąchać. Marchewka plus ryż, tylko zblendowany. Więcej, ej, kapnie ci kapur, ale tempo.
Złapała?
Refleks oczywiście, więcej.
To jest rzadkie.
Dawaj, dawaj. Pyk.
Mm, mm, mm. Woda. To nie ma smaku.
<laughs> czternaście! Dawaj, na koniec. Twój jest pasta bambini rigatoni Napoli. Bardzo podobne do tamtej, co przed chwilą. Mieszaj tam, my Słowianie. Dobra. Mm.
To jest moment, w którym ja się poddaję, Karol.
A ja mam kasza manna z mlekiem i owocami. To jest ten sam kurz, który jadłem na początku.
Widzicie te makaroniki?
To Mm. Najlepszy kurz, jaki jadłem.
To by było tyle na dziś.
Mm. Dawaj.
Ja zjem, jak ty też zjesz.
Przecież już zjadłem.
Zjedz trochę mojego.
Ale jak gramy o mianowanie rycerskie.
Karol, możesz być rycerzem.
Dawaj. Dawaj, chociaż skosztuj.
Możesz być rycerzem.
Skosztuj chociaż, kurde, no.
Skosztuję.
No.
Skosztuję.
Więcej. Przegrałeś. Przegrałeś.
To po co ja tu próbuję?
Przegrałaś, trudno, to już było za mało.
Mówisz?
No weź, przestań, zagraj to. No i co, Ksenia? Ała, no kurwa, poczekaj. No weź, nie po... Nie po nerkach, kurwa.
Spasowanie.
Dawaj, ładne pasowanie.
Co się mówi?
Co chcesz? Musisz mnie mianować.
Na mocy nadanej mi. <laughs> Mianuję cię
No. Tak. No.
na influencera roku dwa tysiące dwudziestego drugiego.
No. Dziękuję.
Mianuję cię dziś.
No, to jest.
Dziś jest dwudziesty trzeci?
No i co tam? I co? Wszystko? Teraz ja się mianuję. Dawaj. Niżej. Niżej.
Co? Ale mnie nie będzie
Ksenia, mianuję cię, żebyś przegrywała częściej ze swoim bratem.
Nie, ale cię ja się nie usiadłam!
Wszystkiego dobrego. Do widzenia. Uciekaj stąd. Zostałem królem tego królestwa. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Ksenią, wpadajcie do niej na Instagrama i zostawcie dwadzieścia tysięcy polubień i będą kolejne odcinki pojawiały się właśnie z Ksenią. Tymczasem żegnam się z wami serdecznym. Nie gniewaj się, chodź, żartowałem, masz. Oddaję. Dziękujemy, yy, zapraszamy do kolejnych filmów <laughs> na moim kanale. Tymczasem żegnam się z wami. Macie czas na zostawienie łapeczki w górę właśnie w tym miejscu. Możecie <laughs> spokojnie to zrobić. E, a tymczasem możesz z miecza ją wygonić. Strzelaj. Tu wyżej jest. Dobra, poleciała. Zapraszam do Kseni na Instagrama i subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z najnowszymi filmami. Tymczasem do zobaczenia.
Nara.
Mistrzowski miecz. Dzisiaj bez mistrzowskich łokci. Nara.